Krzysztof Cugowski dla wielkiej miłości porzucił żonę. Zaiskrzyło i zostali z niczym. Kiedy Krzysztof Cugowski poznał młodszą o 14 lat Joannę, ona wiodła wygodne życie u boku bogatego męża, wychowując trzyletnią córeczkę. On miał żonę i dwóch nastoletnich synów. Ale uczucie, które spadło na nich jak grom z jasnego nieba, okazało się silniejsze i pokonało wszelkie przeszkody. Był początek lat 90., gdy Krzysztof Cugowski wyjechał z budką suflera na koncerty do USA. Nie przypuszczał, że podróż za ocean radykalnie odmieni jego życie i do głowy mu nie przyszło, że na swojej drodze spotka kobietę, dla której będzie w stanie poświęcić wszystko. Jej także wydawało się, że ustabilizowane i dostatnie życie, jakie do tej pory prowadziła, będzie trwać wiecznie. Tym bardziej, że nie poszukiwała romansów i miłosnych przygód. Moja znajoma przyjaźniła się z Krzysztofem i Romualdem Lipką. Kiedyś pożyczyła im samochód i przyjechała do mnie. Wieczorem po nią wpadli. Zaprosiłam ich na święto dziękczynienia. Przyszli. I wtedy coś między nami zaiskrzyło. Podobał mi się. Wszystko w nim było fajne, głos, zapach, dotyk, wspominała ich pierwsze spotkanie Joanna Podedworny-Cugowska. Wielka miłość Krzysztofa i Joanny Cugowskich. Zdecydowali się na rozwody. Miała wówczas 29 lat, on 43, ale różnica wieku nie stanowiła dla nich żadnego problemu. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Po 2 miesiącach wiedzieliśmy, że nie jest to chwilowa przygoda, że trzeba coś z tym zrobić, opowiadał z kolei muzyk, który zdecydował się o wszystkim powiedzieć żonie. Wybranka jego serca postąpiła tak samo. Nie umiałam obronić się przed tym uczuciem, ale i żyć, oszukując męża. Wszystko mu wyznałam i podjęłam decyzję o powrocie do Polski, dodawała Joanna. Trudne początki związku Krzysztofa Cugowskiego i Joanny. Początki ich wspólnego życia nie należały jednak do łatwych. W Lublinie, rodzinnym mieście wokalisty, wynajęli kawalerkę. Szaleli za sobą, ale sprawy nie ułatwiał fakt, że synowie Cugowskiego nie akceptowali nowego związku ojca. Ją też dręczyły wyrzuty sumienia, że zabrała córkę do Polski. Postanowiła więc wrócić do Stanów, by tam jeszcze raz przemyśleć swoją decyzję. Walczyliśmy z tą miłością, próbowaliśmy skończyć naszą relację, lecz bezskutecznie.
Tęskniłem, gdy ukochana wyjechała, to wtedy zdecydowałem się na rozwód, wspominał Krzysztof, który wszystko zostawił swojej byłej żonie. Joanna również uzyskała rozwód i ponownie, wraz z córką, pojawiła się w Lublinie. Wiele ryzykowali, bo nie mieli niczego prócz siebie i mieszkania kupionego za kredyt. Wiedli skromne życie i na niewiele było ich stać. Startowaliśmy od zera, od kupowania sztućców. Na parapetówce jedzenie serwowaliśmy na tekturowych talerzykach, które Asia przywiozła ze sobą. Wmawialiśmy wszystkim, że teraz taka moda, opowiadał muzyk. Egzystowali więc od koncertu do koncertu, aż do chwili, kiedy w 1997 roku Budka Suflera nagrała płytę Nic nie boli tak jak życie. Krążek sprzedał się w milionowym nakładzie, dzięki czemu mogli spłacić kredyt, kupić działkę i wybudować wymarzony dom pod Lublinem. Cichy ślub w obecności najbliższych wzięli w USA, zdecydowali się też na dziecko, dziś Krzysztof Junior jest już studentem. Żona Krzysztofa Cugowskiego, to było szalone. Nie zachłysnęli się jednak pieniędzmi i do dziś mają do nich zdrowe podejście, bo doskonale pamiętają czas, kiedy ich brakowało. W tym samym czasie żona muzyka założyła własną firmę i po zdobyciu odpowiednich uprawnień została biegłym sądowym. Nie musiała pracować, ale jest ambitna. Nie chciała siedzieć w domu i czekać na moje powroty z tras, chwalił w jednym z wywiadów swoją ukochaną Krzysztof, dodając, że obydwoje są szczęściarzami. Asia to najpiękniejszy prezent, jaki dało mi życie. Postawiłem wtedy wszystko na jedną kartę, ale jestem pewien, że dziś postąpiłbym tak samo, mówi muzyk, który małżonkę podziwia za konsekwencje, stanowczość, odwagę i wrażliwość. Przez te wszystkie wspólne lata nasza miłość dojrzała, okrzepła, wzmocniła się. Przyzwyczaiłam się, że bycie z artystą wymaga kompromisów. Gdy on jest zdenerwowany, schodzę mu z drogi. Akceptuję jego wady, choćby to, że nie pamięta o imieninach, urodzinach i rocznicach, mówi Joanna. Patrząc z perspektywy czasu na początek naszego związku, wciąż uważam, że było to szalone i nierozsądne. Zwariowaliśmy na swoim punkcie, zachowywaliśmy się jak nastolatki. Nie potrafiliśmy realnie myśleć, zastanawiać się nad konsekwencjami. Dziś, gdyby ktoś mnie spytał, czy warto tak zaryzykować dla miłości, odpowiedziałabym, nie wiem.
To, że nam się udało, uważam za cud, dodaje.